Cześć, witam ponownie. Jednak udało mi się znaleźć czas i postanowiłem nagrać właśnie poradnik dotyczący streamowania pulpitu naszego komputera lub laptopa na ekran do naszego telewizora. Tak więc, co będzie nam potrzebne, żeby streamować właśnie pulpit na nasz telewizor? Będą nam potrzebne programy. Jeden to VLC Media Player, drugi to, no ja używam Total Commandera, żeby połączyć się bezpośrednio przez protokół FTP razem z telewizorem, żeby tam dodać jedną ścieżkę w programie. No i zainstalowany widget w naszym telewizorze. Ja używam nStreamPlayera. Ktoś może używać netplayera lub innych jakichś modów dla tej wersji. Programy będą do pobrania w opisie. To tak, co robimy? Uruchamiamy nasz program VLC Player Media Player. No i wybieramy tak plik, stream. Przechodzimy do zakładki urządzenia przechwytywania. Wybieramy pulpit. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Ja ustawiam tu 25 klatek na sekundę, a i tak mi na telewizorze moim wyświetla tak jakby były 15 klatek, nawet może 10 klatek na sekundę. Co dalej? Nie wiem, muszę to jeszcze dopracować, ale na razie pokażę wam, że to możliwe jest. Bierzemy strumieniuj. No i wybieramy, tu nic nie dotykamy, bierzemy następny i tutaj jest ważne. Wybieramy, jakim protokołem będziemy streamować nasz pulpit na telewizor. Ja wybieram protokół przez HTTP. Możliwe, to można też wybrać, przeważnie strumienie w internecie są nadawane właśnie w RTSP lub innych RTP. Ja na razie wybiorę tego, bo to jest łatwiejszy, lepszy do konfiguracji, szybszy. Wybieramy właśnie go. Klikamy wyświetl lokalnie i dodajemy. Tu trzeba zobaczyć, czy port jest taki jak tutaj, tu nic nie zmieniamy. No i dla kodowania obrazu i dźwięku z komputera wybieramy MPG2 plus MPGA. To przeważnie standard w tych telewizorach nadawania i odbierania dźwięku. No i wybieramy go. Bierzemy następny. Tu nic nie ruszamy, tu czasami można coś sobie poprzestawiać, ale kto chce się tym zajmować, może sobie sam to dopracować. No i bierzemy strumień. Automatycznie nasz cały strumień zaczyna się streamować. Ja trochę obraz zmniejszę, bo może będzie za duży. I wiadomo, tutaj się tak zagłębia, powiela efekt jak w Incepcji. Fajny film, polecam go, polecam ten film, naprawdę świetny. Jeden z moich ulubionych. Tak więc niech tu streamuje. Przymykamy okno i wchodzimy. Ja używam właśnie tego Total Commandera. Należy się z nim połączyć z naszym telewizorem. Jak wiemy, przed połączeniem musi zostać uruchomiony SamyGO w naszym telewizorze, żebyśmy mieli dostęp do niego przez FTP. Wybieramy tu, użytkownik, wiadomo. Szukamy zakładki, no u mnie się zapisują widgety w sekcji tej widgets, users. No ja używam tego NetStreamera Player, tego właśnie. I wybieramy, będziemy edytować ten właśnie plik. Ja wybieram F4 na klawiaturze i szukamy kategorii w pierwszym tym. Ja sobie w pierwszym dodałem w pierwszej linijce. Tu należy wpisać, ja go nazwałem mój pulpit. Tu należy wpisać właśnie adres naszego komputera z dodatkowym portem 8080. To jest moje IP. Tu należy go wpisać, pamiętać o znacznikach, wszystko. Dodatkowo można sobie dodać tutaj własne logo, ale po co ja to nie muszę dodać, mi tego niepotrzebne jest. Bierzemy później, zapisujemy, zamykamy okno, każemy mu, żeby to nadpisał. No i powinno wszystko w porządku być. Nasz komputer streamuje. Teraz musimy sprawdzić, czy w naszym telewizorze zostanie odtworzone to, co jest streamowane przez nasz komputer.
Z racji tego, że nie mam porządnej kamery, będę musiał pokamerować taką, jaką mam. Tak więc oprócz tego to trzeba sprawdzić, czy nasz stream czy jest wysyłany w sieć. Możemy sprawdzić, wpisując nasz adres komputera. Sprawdzamy, wpisujemy nasz adres razem z portem 88 10 i sprawdzamy. Jeśli wyświetli nam się takie okno, to znaczy, że właśnie aktualnie jest wysyłanie w sieć stream z naszego komputera.
Pokazuję Wam teraz, należy zrobić. Wchodzimy na tego netplayera, znaczy się nStream Playera. Uruchamiamy go, łączy się. Trochę to potrwa. Dobrze, włączył się. No i tutaj z mojej listy właśnie utworzyłem, oprócz tego jest mój pulpit. Teraz wystarczy go wybrać. Właśnie to jest nasz pulpit streamowany. Teraz mogę pokazać, że to jest właśnie ten pulpit. To, co tutaj jest.
Popatrzymy teraz, czy to jest to samo co w telefonie. Identycznie, tylko wiadomo, opóźnienie tu jest o 20 sekund. No, można się pobawić, zobaczyć, czy to będzie odpowiednie. Wiadomo, nikt tam nie rusza. Zobaczymy, ile jest opóźnienia względem tego. Zamknę okno. Zobaczymy tu. Co najmniej 10 sekund. Albo 20 nawet. O, dopiero teraz przeszło. Tak więc widoczny streamer jest. Słaba jakość na transmisji jest. 17:41 chyba jest. Tutaj ile? Ten sam, no, 20 sekund.
Tak więc miejmy nadzieję, że pomogłem. Każdy mógł to wypróbować. Może znajdzie jeszcze inny sposób, czy nawet polepszy ten. Bo ja tylko czasu się bawić w to, ale może kiedyś znajdę czas i ulepszę trochę bardziej to. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeszcze raz życzę wszystkiego najlepszego. Udanego Sylwestra, szampańskiej zabawy. No i wszystkiego najlepszego. Cześć, zapraszam do kolejnych poradników. Na razie, cześć.